Siemka, witam wszystkich w kolejnym odcinku Let's Play Crash Bandicoot trzy Reborn, w którym zmierzymy się z pięcioma planszami w warp-padzie futurystycznym, którym zarządza Cortex. Oczywiście w pierwszej części zmierzymy się tylko z trzema pierwszymi planszami, ale to nijak nie wpływa na to, że w całym odcinku zmierzymy się z wszystkimi pięcioma. Tak to było bez sensu, ale <laughs> dobra, oczywiście ja zawsze gadam bez sensu, a to jest mój styl rozpoznawczy. Jak pewnie usłyszeliście, mówię trochę inaczej, a to dlatego, że stary mikrofon się spieprzył, kupiłem nowy, a oczywiście nowy nie znaczy niestety lepszy, tak więc póki co taki głos będzie. Mogę ustawić mikrofon bliżej gęby, ale on się nie trzyma, po prostu on jest na klips i nie mam go jak zaczepić. Mam, muszę zaczepić go na koszulce, na kołnierzyku, więc wybaczcie, ale tak nie będzie słychać. Tak więc pierwsza plansza Gone Tomorrow, czyli e, odszedł jutro albo zaprzeszłe, przeszłe jutro. Zapraszam! Jo! Zdobędziemy tylko kryształ, dżemy niestety, klejnoty będą dla nas nieosiągalne. Będziemy musieli poprzestać na właśnie naszym różowym cacuszku. I zaraz na początku będę... Chwila. No bo zbierałem sobie trochę reliktów w tych planszach, w których nie, wy... nie wymagany jest bieg. I tak oto właśnie zauważyliście e, moją malutką prezentację najnowszej naszej nowej umiejętności. Tak. Miała być najnowszej <laughs> specjalnej umiejętności, ale mniejsza o to. E, jest to bazuka na umpasy, na owocki nasze piękne, jabłuszko podobne. E, na szczęście amu-, e, amunicja jest nielimitowana, zobaczcie. Strzelając umpasów nie ubywa. To była zdeczka przeginka, gdyby ubywało. E, no ale... No ale jest, jest prezentacja. E, bazuki w przeciwieństwie do na przykład podwójnego skoku lub super uderzenia ciałem, super ataku ciałem nie można używać w warp padzie, w warp roomie, tak więc e, dlatego dopiero teraz to prezentuję. Zresztą Baranek już się czepiał, że nie prezentuję otrzymanych super umiejętności zaraz po ich otrzymaniu. Dobra, to było bez sensu znowu powiedziane, ale... Dlaczego bazukę? E, I tak, a to są z kolei najbardziej upierdliwe potworki w świecie futurystycznym. E, takie roboty, które miotają w nas rakietami, dwie po prawej, jedna po lewej i bodajże w tej drugiej wersji Crasha są po dwie rakiety z każdej strony, tak więc trzeba uważać. Robot normalnie jest nieśmiertelny, ale e, gdy rozwalimy albo przeczekamy przez wszystkie rakietki, pokazuje nam on dupę, którą możemy zestrzelić i jednocześnie robota w ten sposób rozwalić. Jak widzicie, bazuka ma bardzo, bardzo duży zasięg. Możemy strzelać właściwie, no mniej więcej, nie do końca, ale mniej więcej do, do końca widnokręgu. Czy tamtego zastrzelimy? Nie, tamtego już nie, niestety nie aż tak daleko, ale na przykład tamte skrzynki jeszcze można rozwalić. Tamtą już raczej nie. E, dobra, zauważyliście pewnie dużo widmowych skrzynek, a to dlatego, że ta uruchamia te z tyłu. Ja zaraz tam przejdę. Gdzie jest cień? Cień jest tutaj i hop, idziemy dalej.
O, i właśnie te skrzynki są rozwalone. I potrzebny będzie zielony klejnot, który zdobędziemy jeszcze w tej części tego odcinka, ale dopiero w trzeciej planszy. E, tak więc cierpliwości. E, ten klejnot na pewno sami zdobędziecie. Ewentualnie e, możecie po prostu pierwszą przejść trzecią planszę, a dopiero potem pierwszą. To dokładnie sytuacja jest taka sama jak z Tomb Raider i Sphinxinatorem. Najpierw powinno się zdobyć niebieski klejnot, a dopiero potem wejść do Sphinxinatora, żeby przejść przez niebieską platformę na tereny bardzo, ale to bardzo śliskie, o ile dobrze pamiętam. Nie mam pojęcia, czy muszę mówić głośniej, czy nie. Zobaczę dopiero, jak wyrenderuję ten odcinek. Już trochę za dużo <laughs> powiedziałem, żeby to przerywać. Ale ostatnio jak to nagrywałem, były straszne lagi, tak więc mam nadzieję, że nie będę musiał tego jeszcze raz nagrywać, bo nagrywam to obecnie trzeci raz. Pierwszym razem musiałem e, coś pokombinować z dźwiękiem, bo ten mikrofon rzeczywiście jest trochę inny. Zresztą, co, może, co może mogliście usłyszeć u Baranka, to jest naprawdę... Nie wiem, czy to jest wina mojego mikrofonu, czy czegoś z frapsem u Baranka, ale naprawdę... Rezul... Rezu... Przyjechałem na kołowrocie przez nitro. Przez T N T znaczy się, ale... Wow, efekt ten sam, niesamowity. Mogliście zauważyć u Baranka, jeśli oglądacie jego filmiki, że ostatni C T R był z moim udziałem, ale mój głos miał straszną jakość. E, więc nie wiem, czy to przez mój mikrofon, czy to przez jego jakieś tam oprogramowanie, mniejsza. I jeśli e, chcecie przejść całą tą planszę na sto procent, nie możecie zniszczyć tego T N T, gdyż te T N T będzie potrzebne do rozwalenia tych dwóch skrzynek na dole pod stalowymi skrzynkami. A ty co? Tu, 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 zdychaj. Och, dobra, już się dość <laughs> nagadałem sporo, ale no nie wiem. Nie wiem, o czym mówić, bo tak długo już się w Crasha gra, na szczęście to jest przedostatni warp pad. Eee, pozbierałem trochę klejnotów, pozbierałem trochę reliktów w tych planszach, w których niepotrzebne jest bieganie, na przykład w planszach tygryskowych, planszach z pływaniem. I niespodzianka w tej planszy drugiej z Warpada, ej, przestań nagrywać. W drugiej pla planszy oceanicznej z Warpada trzeciego udało mi się zdobyć platynowy relikt. Tak mi się spieszyło, bo zawsze nienawidziłem time triala w planszach oceanicznych. Tak mi się spieszyło, że aż zaliczyłem e, platynowy relikt, a teraz właśnie zaliczyłem dziewięćdziesiąte dziewiąte życie. Postaram się potem zobaczyć, czy tak jak w Crashu dwójce jest możliwe otrzymanie setnego życia przy wyjściu z Warpada. Myślę, że to niemożliwe, nigdy o tym nie słyszałem, ale no, spróbować warto. Hop, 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 bum. <laughs> Oczywiście uważamy na jeżyki. Znowu było blisko. Nienawidzę, jak jest blisko.
Uważamy na jeżyki, uważamy na inne ten T G S-y i tu właśnie zielony kontur to byłby szmaragd. Szmaragdy, tak, szmaragdy są piękne. Szczególnie piękne są na przykład oczy o kolorze szmaragdów. Szmaragdy też są piękne, tak? Szmaragdy same w sobie, nie tylko szmaragdowe oczy. I tutaj wyjątkowo przechodzimy z powrotem do e, planszy w wersji trzy D. Idziemy w głąb ekranu. No, jak może pamiętacie, w przeszłych futurystycznych, w jednej przeszłej... Nie no, chwila. Odmiennie niż te... Ach, głupio, to myślałem, że jest, było więcej futurystycznych plansz, ale tą planszę kończymy w wersji trzy D, to znaczy nie idziemy w prawo, tylko... Wow! Aaaa! Uda! Łosie, oczywiście. Moja pierwsza <laughs> zarejestrowana od jak dawna tak głupia śmierć w Crashu. Właściwie to pierwsza jakakolwiek niecelowa śmierć. Zwykle to były śmierci, żeby zdobyć wszystkie klejnoty, w tym kolorowe. Może powinienem jakiś quick save robić jak baranek. Chociaż nie, bo to głupie jest. Mnie wkurzają te save'y u baranka. Zresztą jak pewnie każdego. Ale baranek dobrze o tym wie, tak więc mam nadzieję, że się nie obrazi. Nie obrazi baranku, nie? Nie obrazi się na pewno. Dobra, więc nie przeginać z tymi taśmociągami, a ja sobie na wszelki wypadek zapiszę. Dobra, jestem już zabezpieczony. Przezorny zawsze zabezpieczony. Ula la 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 la. Ula la la la, laguje troszeczkę. Ale to i tak nic w porównaniu do tego, jak lagowało przy pierwszym moim nagrywaniu tego odcinka, tych plansz. W ogóle jakoś długo gadam, ale kij, ten odcinek może być trochę dłuższy. W końcu to już tak czy siak przedostatni warp pad. O, jabłuszka, umpasy. Nie jestem zwolennikiem nazwy jabłuszka przecież. Chwila. Nie, no to jest taśma do tyłu, normalnie bym z tą bazuką szedł, ale jest jeszcze taki sposób, który jest bardzo pożyteczny podczas time trial, kiedy po prostu nie ma czasu na wyciąganie bazuki. No i widzieliście siedemdziesiąt na osiemdziesiąt siedem skrzynek. Tak więc ani jednego, ani drugiego klejnotu nie ma. Klejnoty, tak, klejnoty. Druga albo trzecia plansza to jest Orange Asphalt, ta nowa z motocyklami. No niestety nie będzie crashowego dance'a. O, tu są motocykle. Nie zdobędę na pewno skrzynek wszystkich, już próbowałem. Ale nazwa Orange Asphalt, pomarańczowy asfalt, odnosi się do padających na asfalt promieni zachodzącego słońca. Tak jest! Poetyckość i epickość musi być. I oczywiście zaczynamy z dęba. Dwóch pierwszych miniemy od razu na pierwszej półprostej. Ta plansza odróżnia się od tamtej e, zwiększoną ilością radiowozów, ramp i właśnie umiejętnością radiowozów, to jest mobilnością ich, dynamizmem, nie statyzmem. A już pierwsza skrzynka ominięta i o w mordę. Uff, tak, tych barykad, tych e, szlabanów, jak to się nazywało? Barykady! Tak, tych barykad też będzie trochę więcej. Jesteśmy już piąci. Chore słowo, piąci. Co za słowo w ogóle?
Piąci. Pierwsi, drudzy, trzeci, czwarci, piąci, szóści, siódmi, ósmi. Liczebniki <laughs> dla pojedynczej liczby mnogiej, nie pojedynczej, dla pierwszej osoby liczby mnogiej są naprawdę chore. Beznadziejne nazwy. I tak oto wysforowaliśmy się już na prawie, o Jezu, odsuń się. Na prawie pierwsze, o, odbiłem się od jego głowy. Wysforowaliśmy się już na dokładnie pierwsze miejsce, a łumpasów mamy tyle, co mój numerek w dzienniku. Nie wiem czemu, ale jestem ostatnio wyczulony na numer dwadzieścia dziewięć, naprawdę. Mam sentyment do mojego numerka w dzienniku. Nie wiem, nie mam pojęcia dlaczego, po prostu. dwadzieścia dziewięć taki fajny numer. Po prostu, o, po prostu fajny. Jeśli jedziecie time trial, a tutaj, no to po prostu omijajcie rampy z wyskoczniami, a skupcie się na zaliczaniu dopalaczy. Tak, i oczywiście nie wolno pomijać skrzynek, a tą rampę omijamy, jeśli nie mamy dopalacza, gdyż właśnie widzieliście, co tam było. Tam zaraz za tym była dziura, bardzo brzydka dziura, do której wpadniecie, jeśli jedziecie bez przyspieszacza. I oczywiście ominąłem skrzynkę. Aż cztery. Mamy kryształ, nie? Aha, nie, kryształ jest za pierwsze miejsce, zapomniałem już. Laguje, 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 laguje. Ostatnio jak tak lagowało. O la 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 la. Nie, ja zaraz muszę zresetować nagrywanie. I już przestało lagować, Bogu dzięki. Jak pierwszy raz nagrywałem właśnie, wysłałbym to, smulić lagowanie, ale tak się rozkrzaczyło wszystko. Zdesynchronizował się dźwięk i obraz. Normalnie obrót był i dopiero teraz był dźwięk. Nawet mój głos się potem zdesynchronizował z całym tym obrazem. Na przykład zabiłem kogoś, ole mu przywaliłem, tak po pięciu metrach dopiero powiedziałem. Dobra, tak więc zachowam oryginalne tłumaczenie z oryginalnej serii Flaming Passion, czyli gorejąca pasja, gorejące pożądanie i gorejące tłumaczenie tego tytułu, tego poziomu. Tej nazwy tego poziomu. <laughs> Oczywiście musiałem coś spieprzyć. Oh, jak ja lubię time trial w tym poziomie, bardzo szybko mi to zawsze idzie, na platynowe, co najmniej. <laughs> Nie no, na końcu podczas napisów są... Cza? Ej! Dlaczego cię nie zabiło? Na końcu są podczas napisów czasy autorskie i to są czasy te najszybsze, najlepsze. Wiecie, co jest dobrego w Bazuce? Można tych wrednych, irytujących, zamaskowanych miotaczy buteleczek rozwalić. Uff, Bogu dzięki, nie trzeba czekać, wystarczy raz go zabić i potem tylko chwilkę czekać. Hop. Aha. Zdychaj, zdychaj, zabij go! O, dobra. Bardzo dobrze. I w tej planszy oczywiście naturalnie zdobędziemy i klejnot, i szmaragd. Tak, w tej planszy jest szmaragd. Jako rekompensatę za ostatnie podwójne niezdobycie czegokolwiek. Mogę go zabić? A, chyba już go zabiłem. Chyba, nie mam pojęcia. Ciebie też zabiję? Zabity? Przecież zabici, jaka cisza, nie? Żadnego...
Zdążę, zdążę, zdążę! Zdążyłem! Jakaż ulga. Eee, dobra, <laughs> żeby nie pominąć żadnej skrzynki, bo to będzie wstyd. Gorsze niż planszy Tomb Raider, kiedy to ominąłem te dwa T N T. Jezu. Jaka się kapłem podczas oglądania, co pominąłem. Myślałem, że się spalę ze wstydu. <laughs> Idę koło tego T N T, jakbym go nie widział. Normalnie to wygląda, jakbym celowo je ominął. Ale wy, uwierzcie, to nie było celowe, to nie było ani trochę celowe. Ach, dobra. Eee, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Humor mi bardzo dopisuje. A, chyba go zabiłem, mam nadzieję. Zaraz się przekonamy. Hum-, a jednak nie. Humor mi dopisuje. No właściwie to nie mam pojęcia dlaczego. Może dlatego, że dzisiaj jest piątek. No skacz! Humor mi dopisuje, dobra, dokończę myśl. Humor mi dopisuje może dlatego, że jutro jest pio-, że jutro jest sobota, dzisiaj jest piątek, no tak logiczne. E, tu był dywan, zaraz nas tutaj. Tak, ważne jest, żeby rozwalić tę skrzynkę, bo platforma śmierci nas... A właśnie, nie trzeba ginąć. Platforma śmierci odstawi nas tam z przodu po prawej, tam gdzie jest taki stos ośmiu skrzynek bodajże. Więc nie opłaca się ginąć podczas wracania po tą pojedynczą skrzynkę, którą przecież możemy rozwalić teraz, bez żadnego problemu. Nic tu nie ma chyba. O! Dawno żeśmy tego gościa nie widzieli, tego miotacza. Aaaa! Moje gacie! A, dobrze, że zapisałem. Ja nie używam... A, ja nie używam quick save'ów, po prostu za daleko mam do nich na klawiaturze palcami. Więc nie używam quick save'ów i zapisuję normalnie w plikach zapisu P S X Fina. Poza tym nie chcę, żeby stało mi się tak jak Barankowi, to znaczy Baranek zapisał e, po prostu w tej naszej planszy, którą nagrywaliśmy razem, e, wyszedł do menu głównego i po prostu zapisał sobie tam na wszystkie quick save'y, jakie miał. I tak oto stracił save'y z normalnego świata, z C T R-a i musi przechodzić teraz wszystko na nowo. Nie wiem, czy mogłem to o tym powiedzieć. Nie wiem, czy Baranek by mi pozwolił, ale jakoś ja zdążyłem. Ale jakoś z takich błędów należy się śmiać, więc Baranku, przykro mi, ale niestety ludzkość będzie wiedziała o twoich błędach. Tak to jest, jak się naduży-, nadużywa quick save'a i Baranek teraz już dobrze o tym wie. Więc polecam w P S X Finie tak jak zapisywać na normalne sloty, bo quick save'y naprawdę są zdradliwe i wredne skurczybyki. I właśnie tutaj się wracamy do tej sterty skrzyneczek. A mamy wszystkie? O kur... Mam nadzieję, że po drodze było w cholerę nitro, bo... Aha, nie, jeszcze będzie przecież bonus, to spoko. Ja już się przestraszyłem. Zresztą popatrzcie na ich stroje. Właściwie już tego gościa nie będzie, znaczy gości tego typu. Oj, myślałem, że nie wejdę. Ale jeśli przemyślicie, zobaczycie, że oni mają czerwono-czarne stroje. Przecież to jest na maksa niepraktyczne w Arabii. Gorące słońce, a oni w czarnych strojach stoją, które przy-, chodzą, które przecież są bardzo, ale to bardzo zbierają ciepło, sami wiecie. Jeśli kiedykolwiek zdarzyło wam się ubrać coś ciemnego w gorące letnie popołudnie. Yeah. To jest taki bonus nitrowy właściwie. To rozwalamy, bo inaczej tam nie wskoczymy.
To? Myślałem, że mnie... E, te całe, no. Fala uderzeniowa dosięgnie. Bum. O ja, jak ja tego nie lubię. Dobra, teraz na dole. Co tu słyszę? No już myślałem, że wyląduję na jakimś nitrze. No, ale jeśli tak się ma sytuacja, to wszystko jest spoko. dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem, więc czuję, że będzie i klejnot, i kryształ. Dobra. Jest cacy. O. Dzień dobry. Eee... Nie. Nie. Robicie sobie jaja. Robicie sobie jaja, tak? To takie śmieszne jajca. <laughs> Nie. Dobra, trzy, dwa, jeden, mleczny start! Nawet zlagowało. Ja się po prostu wracam. No właśnie. trzy, dwa, trzy. No, tak więc witam ponownie. Tym razem mam już wszystkie skrzynki. Nie mam, jak, nie mam pojęcia, jakim cudem tamte T N T nie zniszczyło wszystkich trzech skrzynek. Znaczy wszystkich czterech. Widzieliście, że sytuacja była bardzo nieuczciwa. Normalnie T N T rozwaliłoby oczywiście wszystko, ale no nie mam pojęcia, jak to się stało. Mamy wszystkie kryształy, wszystkie klejnoty, oczywiście jeden kryształ, bo <laughs> nie może być wszystkich kryształów, skoro jest tylko jeden. Kurde, co ja pieprzę, zamknij mordę. <laughs> Są wszystkie klejnoty i jeden kryształ, oczywiście jeden na jeden, przestań ciąć. Tak, wszystko bardzo ładnie chodzi. Klejnot i ostatni kolorowy kamień szlachetny, czyli szmaragd. Dobra, Crash, natańczy, dwa odcinki nie tańczyłeś. Co odcinki? Dwie plansze nie tańczyłeś, tak więc... Przed ostatnimi dwoma planszami z tego Warp Rooma. Na tym oto... Właściwie to to nie jest jedno liście zielone. Widzicie? Teraz już widzicie. Na tej oto platformie pośrodkowej. Żegnam was ja, Paplokh, bez aku aku, z samym Crashem. I do zobaczenia w kolejnej części tego odcinka. Dzięki za oglądanie, łapkujcie, trzymajcie się, cześć!